Pamiętasz, jak mówiłem ci o tym tosterze, co wybuchł?
A, ten co w Jugosławii pieprznął.
No. O, Ikor.
Siema panowie, siema.
To były czasy. Siema, Ikor.
Co tam, jak tam?
No.
Bardzo dobrze.
Jesteście gotowi na dzisiejszy odcinek?
Ta.
Oczywiście.
Że nie.
Dobra panowie. Aha, spoko. Poprzedni odcinek się bardzo fajnie przyjął i tak, w dzisiejszym odcinku wejdziemy na kolejną świetną stronę, która się nazywa Same Quizy.
No.
No to zaczynamy. Dobra panowie, to zróbmy jakiś potężny quiz. Ale zacznijmy od Among Us.
Por.
Pisz wyszukiwarkę Among Us.
Dobra.
Ale wejdź, wejdź na, no, no, wejdź na poczekalnię, bo tu będą lepsze.
Już zapisane, widzicie?
Gdzie top dziesięć denerwujących.
Among Us Is There is one
No.
Ej, co to jest?
głupek Among Us. Test o komiks.
Immersion.
To jest dobre. Jak dobry jesteś w grze Among Us?
Dobra, dawaj to, dawaj. Na początku to coś prostego. Kim są postacie z gry Among Us?
Astronauta, prawnikami.
Prawnikami.
Astronautami, dobrze.
W grze Among Us są dwie drużyny, jak się nazywają?
Rexerowie i maj...
Crewmateci.
Ty Rexer mentioned!
Rex, Rexerowie, Rexer Mansion.
Re Rexerowie i Mason kliknij.
Nie no, crewmenci i...
Co znaczy impokruowie?
To jest, to jest to.
Impokrowcowie.
Widzowie, takie, tacy ludzie są w Among Us.
Teraz coś nazywa się to pomieszczenie.
Teraz jest...
Elektryk.
Nie wiem, jak się nazywa, nie, naprawdę
Elektryk.
A jakie mamy opcje?
nie mam pojęcia.
Elektryk. Reaktor. Storage.
Chyba storage.
Stor- Storage, no.
Jaka rola może przemieniać się w innych?
Guardian Angel.
Eee, scientist. Jak nazywa się ten kolor Among Usa?
Shapeshifter.
Fioletowy.
Ale ja jestem daltonistą. Ja myślałem, że jest light green.
Najtrudniejszy ten taki mapy.
Walut?
O,
A,
O,
o, Submerged.
airship, airship, airship.
nie wiem.
Dobra, kliknij popularne quizy, bo to nic nie ma.
Wow!
Mojlo, też lubisz azjatyckie filmy?
A zależy jakie.
No takie anime na przykład.
A to, a to zależy jakie.
No takie fajne.
Na przykład.
Eee, jak poznałem waszą matkę. Chociaż to nie jest anime. Powiedz coś takiego przekonującego do widzów.
Y.
Dziękuję.
O, to ja coś może o sobie powiem.
No przedstaw się, bo nie przedstawiłeś.
Ja jestem y, panem z numerem trzy. Nazywam się Mojlo. Pochodzę z Szczebrzeszyna. Moją pasją są sporty ekstremalne, takie jak szachy oraz panikor.
Aha. O, Elixon wrócił. Weź kliknij na popularne.
Czy jesteś tak samo niezgrany z resztą społeczeństwa jak członkowie polskiej reprezentacji ze sobą?
<laughs> Nie! Kliknij popularne, to będą fajne quizy. Impo Crew. <laughs> Te dwie duże prucie.
Nie. Ile masz mentalnie lat? Nie, nie.
O, weź to, weź to, weź to trzecie. O. Jesteś.
Dobra, lecimy, lecimy.
No co jestem?
Jesteś.
Jestem, tak. A to co to ma, co ma piernik do wiatraka?
Praworęczny jestem. <laughs> Nie wiem.
Jestem leworęczny. Jestem leworęczny.
Ale robimy o mnie. Wybierz słowo.
Dobra.
O Ikorze, dobra.
To jest o mnie.
Ty wiesz.
Eee, stół z powłamywanymi nogami.
Bez nóg stół.
Wybierz słowo.
Wybierz stół.
Tylko wybrałem już.
Jeszcze
Jeszcze
Życie.
kolejna.
Życie.
życie.
Wybierz liczbę.
Wybierz liczbę.
dwanaście.
L, A.
A czemu nie mogę pięć wybrać na przykład? zero wybierz, bo fajne.
Nie ma dwa... Na...
Bo zero jest mój kanał, to wybierz to.
Zero. <laughs>
Wybierz słowo.
Mur. Który kolor jest różowy!
Który kolor jest dominujący? Ikor jest... Ikor jest...
Różowy! Ojej!
Mm.
Ten, ten dzieciak po prawej to chyba Milo, bo taki szczęśliwy. Bliskość.
Bliskość.
Jest słowo. Yy, potęga!
Power!
We use the power of friendship. Teraz mam ochotę na,
Na, na mnie ma ochotę.
Na które masz ochotę?
Na mnie.
na zakończenie tego filmu. trzydzieści osiem lat!
dwadzieścia osiem lat.
Wow. Nie, nie. Trump.
O, dobra, zróbmy. Co byś wolał? Zagrać Donalda Trumpa w filmie, być doradcą. Być doradcą.
Być doradcą.
Ja bym, ja bym wolał zagrać, no ale dobra.
No to...
Nawet podobny nie jest do niego. osiemset osób prawie. Co byś wolał? Wspierać finansowo...
<laughs> Co to jest?
<laughs> Co byś wolał? Zjeść uroczystą kolację z Donaldem Trumpem, być oskarżonym o
<laughs>
Lewo.
No to... Nie no, pierwsze.
No wolałbym zjeść kolację.
dziewiętnaście procent. Co byś wolał? Być sekretarzem prasowym, być dyrektorem, być dyrektorem finansowym.
Co byś wolał? O, lewo, prawo.
Bym kupił coś tam.
Dokładnie.
Co byś wolał? Zagrać w golfa z Donaldem Trumpem, czy przejąć się z Melanią Trump?
Kupiłbyś sobie mnie.
No pewnie, że zagrać w golfa.
No oczywiście, że golfa z Donaldem Trumpem.
No.
Co byś wolał?
Co byś wolał? Przeprowadzić wywiad z Donaldem Trumpem, uczestniczyć w wywiad przeprowadzić, bym przegrał w debacie.
Ale Trump by powiedział, że actually to on ma zawsze rację i on,
And actually,
No wiem.
moje zdanie się nie liczy.
Skibidi Toilet isn't that bad.
Co byś wolał? Pracować jako kelner w jednym z hoteli Trumpa, pracować jako jego przewodnik w muzeum poświęconym Trumpa. E, przewodnik.
To dużo pieniędzy pewnie da.
No.
To jest dobre.
Dobra. To Mojlo rób to.
Co to znaczy?
Hit czy kit?
Kit. Wow.
Hit czy hit?
Kit. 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 Kit.
Weź wpisz w wyszukiwarkę pięć nocy u Fryderyka.
Dobra.
Weź poczekalnię. <laughs>
To nie jest dobre.
Ja to będę się zacenzurować. <laughs> Ale tam był pan z wąsem, mogę powiedzieć.
Najtrudniejszy quiz F NAF. Dobra.
Kto, kto pierwszy ogień idzie, ile było teaserów w F NAF cztery?
To jest...
O kurde, to nie pamiętam nawet.
Eee,
Mniej niż zero. Nie no, cztery chyba były.
cztery. A.
siedem aż, o kurde. Ale no w sumie było, bo jeszcze, jeszcze Halloween.
No tego nie pamiętamy, widzowie. Jesteśmy za młodzi.
Który animatronik miał się pojawić we F NAF trzy, no...
A, Toy Bonnie.
Co? Toy Bonnie?
Przecież Toy, Bo przecież Toy Bonnie jest we FNAFie trzy.
Kto to?
Kto to? Yy, Mojlo.
Eee, ten, Mini Springtrap.
Mini Spring. Z którego roku jest ten quiz?
Ktoś nowy.
To jest Plushtrap, no halo.
Z którego roku jest ten quiz?
Dobra, wiele tłumaczy. Serio nie ten kap... Yy, no... Co? Nie wiem. Czekaj, co tam było? Co tam było?
Nikogo. A Balloon Boya, no tak.
Bo jest dekoracją tylko. To będzie trzydziestego pierwszego października Halloween.
Gdy miał wyjść
Nie wiem.
Wyjdzie film.
film... A bo co? Bo Halloween Update.
Tak, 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 no.
No, mamy do pierwsze dobrze.
O. Film, który... Film, który... No?
O.
Chyba te pierwsze.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
A no drugi. Kiedy wyszedł F NAF dwa? To było dwa czternaście, no.
Eee, w listopadzie.
Nie. O jakim chlebem jesteś?
Dobra.
Czym zajmuję się na co dzień? Korzystam z życia.
Cześć.
Co jadasz na śniadanie? Nic nie jadam, jestem...
O to. No
Coś
Kanapki.
to to.
innego.
Kanapki.
Czy zastanawiałeś się kiedyś na pojęcie zawodu piekarza?
Nie.
Tak. Żeby podjadać chleb.
Dobra.
Kim naj... masz najlepsze kontakty?
Z osobami.
Stosowałem w internecie.
<laughs>
Na przykład z takim...
Pozdrawiam was, panowie. Czy odżywiasz się...
Nie, nie, z, ro z, ro z rodziną, ale wiecie, zaznaczymy co, nie?
Czy odżywiasz się zdrowo? No jem trzydzieści kebabów dziennie, więc chyba tak.
trzydzieści, ja jem trzydzieści tysięcy kalorii dziennie,
Moja dieta to, to
Dba,
więc...
tragedia.
dbam o dietę.
Moja dieta to tragedia. Takim dodatkiem najbardziej lubisz kanapki z pasztetem.
Z szynką.
<laughs> To szynka.
W którym roku się urodziłeś? Co to jest za pytanie?
No, chyba to, tak?
No. No ja mam, się urodziłem...
Co będę jakimś czerstwym chlebkiem?
Jak często jadasz chleb codziennie?
Dobrze, wieloziarnisty.
Chleb wieloziarnisty!
Chleb wieloziarnisty.
Śpisz w węku.
We- O węku będzie.
Ile wiesz o węku? Robimy.
Jest, nowy quiz, rok temu.
Robimy węku. Węku kiedyś impostorem nie był.
Tak.
Czy Węku kiedyś w Minecraft grał? Czy Węku kiedyś na Wojanowicach w Minecraft?
Tak. Nie.
Czy Węku jest
Tak.
Nie.
chłopakiem? Tak.
Jester!
Jester!
E,
Lubisz mnie?
Którym Januszem Korwinem Mikke jesteś dzisiaj? Zróbmy to.
Oczywiście nie popieramy go.
Którym... <laughs> Numer jeden mnie zaciekawia.
A, a ten, do, ten też był dobry.
Też. Którym blachajem jesteś dzisiaj? To jest blachaj.
Co? To jest blachaj.
Re rekin.
Rybka.
Blachaj numer czternaście. Myślę, że na dzisiaj starczy tego, tych quizów. Zrobiliśmy dużo. Dobrze, panowie. Było fajnie. Także powiedzcie jakieś słowo, żeby pożegnać widzów.
a mogę wybrać?
Możesz wybrać.
Zaczekaj.